Cześć. Siema, znaczy, bo, bo dzisiaj będziemy robić skoki. Skąd skoczymy i kto wygra, to będziemy wtedy ta osoba może będzie pierwsza. Z nami jest Emila. Powiedz siema.
Siema. Może być?
I dzisiaj mamy robić skoki, jak mówiłem.
To ty skacz pierwszy.
Kto dalej skoczy?
Ty skaczesz pierwszy.
Uwaga! Ale ty będziesz musiała mnie nagrywać, skąd ja skaczę.
No wiem.
Uwaga, jesteście gotowi, widzowie?
No.
Start! Zobaczcie, ja się tak najpierw... A ja się najpierw tak rozhuśtuję, a potem jakby ja jestem wysoko, to ja skoczę, a Emila mi daje, gdzie ja skoczyłem. Emila, wiesz, gdzie jest ścięcie?
Tak, wiem.
Takie malutkie kółeczko. Takie z takim tym.
Wiem. Wie...
I uwaga, musicie się mocno rozhuśtać, aby skoczyć dalej od kogoś. To wtedy będzie o wiele trudniej. Ale zaraz mi Emila da, gdzie ja skoczyłem. Już jestem wysoko.
Weź, bo to się całe rusza. Skacz. Wyskoczył tam.
No to...
Bierzemy teraz to.
<laughs>
Tutaj. Przekazuję kamerę Kacprowi.
To tutaj jest. To dawaj.
Teraz ja lecę.
Teraz nie wiem, czy będzie za duży film, bo to ten.
Skaczę.
Dobra.
Prawidłowo. To może zrób cięcie i widzimy się, jak się rozhuśtam.
No. Dobra. Dobra, już Emila jest wysoko. Zaraz skoczy.
Lecimy.
No chyba zaraz będzie na dzisiaj, bo to... Chyba dwa razy skoki, bo to już jest za duży film. <laughs>
Kurde!
Dobra, wygrałem.
No, Kacper wygrał.
Pa.
Pa.
Czekaj się. Ty. I pa. Pa.
Nara.